Ale to jest sucha gra. Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak. Dzisiaj mówimy o grze, która jest naprawdę bardzo duża. Spójrzcie, co mamy w środku. Wysypiemy sobie to wszystko i jest tego po prostu mnóstwo. Mamy w środku takie dwie tacki z rzeczami i tych rzeczy tutaj jest dużo i te rzeczy są w czterech kolorach. I tymi rzeczami będziemy zakrywać nasze plansze, ale nie tylko nasze plansze. Będziemy tymi rzeczami zakrywać również wyspy, na które płyną wikingowie. Będziemy też tymi rzeczami zakrywać budynki, które wikingowie budują i jak to się wszystko będzie działo. Gra jest oparta na wykonywaniu akcji. Mamy planszę, która daje nam bardzo, bardzo, bardzo dużą pulę dostępnych akcji i mamy je poszeregowane w czterech kolumnach. Każdy z graczy dostanie robotników w swoim kolorze i ci robotnicy będą co rundę się pojawiali. A więc mamy na początku kilku i potem dostajemy nowych robotników i wykonujemy akcję na zmianę na tych polach. Jeśli chcę wykonać akcję tu, wysyłam jednego robotnika, jeśli tu dwóch, jeśli tutaj wysyłam trzech robotników i dobieram kartę pomocnika, a jeśli tutaj wysyłam czterech robotników i mogę zagrać kartę pomocnika. No bo właśnie, nie tylko wysyłam robotników, żeby robić rzeczy, ale dostaję pomocników, którzy pomagają mi robić rzeczy. Mam talię A, B i C i podstawową. Na początku mogę skorzystać z naprawdę dużej talii, ale jak się znudzę, to mam więcej tych kart i jak jeszcze się znudzę, to mam jeszcze więcej i mogę je mieszać. A więc nigdy nie będziesz miał tych samych pomocników. Całą rundę mamy opatrzoną taką też planszą, która zaznacza, jak to wszystko działa. I całym celem gry są wspomniane rzeczy. Rzeczy w tej grze to cztery kolory takich oto właśnie kartonowych elementów, ale też mamy łupy, które zdobywamy na wyprawach, a tak naprawdę rzeczy w dziwnym kształcie. I to wszystko jest po to, żeby na naszej planszy zasłaniać naszą planszę. I gdy zasłaniamy naszą planszę, to zarabiamy więcej pieniążków oraz zarabiamy różne surowce co rundę. Tak jak na przykład czerwony podwójny żeton, który jest rogiem do picia, a więc tak wygląda cały cel gry. Cel gry to zbieranie rzeczy, układanie ich i wykonywanie akcji na tej planszy. Ile jest akcji na tej planszy?
61 akcji jest na tej planszy i naprawdę, naprawdę w tej grze jest mnóstwo decyzji. Nie tylko którą akcję wykonam, ale w jaki sposób ją wykonam, po to, żeby pozyskiwać elementy, przetwarzać je w lepsze elementy, ponieważ pomarańczowe elementy są takie sobie, czerwone są lepsze, zielone są fajne, a niebieskie są super. Mamy w tej grze delikatny element losowości. Dwie kostki ukryte sprawiają, że wyprawy wikingów nabierają prawdziwych wikińskich emocji. A więc mamy w tej grze delikatny element losowości, gdy płyniemy po jakieś przedmioty albo chcemy złapać wieloryba, ale w tym wszystkim pomagają nam nie tylko rzeczy, ale też drewniane rzeczy, takie jak drewno, kamień, czarna kostka i łoś, znacznik pierwszego gracza. Mamy statki, które będziemy wykorzystywać, aby transportować, atakować. Mamy bronie, które będziemy wykorzystywać, żeby transportować, atakować. Mamy monety i planszę, na której trzymamy rzeczy. A więc tak mniej więcej wygląda Uczta dla Odyna. W pudełku mamy instrukcję do gry, która wbrew mojemu chaotycznemu wyjaśnianiu tego, co tu się dzieje, nie jest wcale taka trudna. Mamy też dodatek do instrukcji, który jest po prostu tabelą z napisami i wyjaśnieniem. I mamy almanach. Almanach to klimatyczne wyjaśnienie. Bydło to jest bydło i w czasach wikingów oni mieli bydło. A więc mamy wyjaśnienie różnych rzeczy, jeżeli ktoś chciałby wczuć się w klimat tej gry. Uczta dla Odyna jest bardzo dobrą grą. Świetną wręcz grą ekonomiczną. Nawet nie wiecie, jak ona jest dobra. Pan Uwe Rosenberg ma na swoim koncie kilka bardzo dobrych gier, kilka średnich gier, kilka słabych i ta gra jest w czołówce, w topie jego gier ekonomicznych. Ona łączy w sobie coś z Pol Arle, gry, w której było dużo akcji do wyboru i tu mamy jeszcze więcej akcji do wyboru. Łączy w sobie coś z Patchworka, gdzie układaliśmy elementy. Tutaj mamy jeszcze większe móżdżenie przy układaniu elementów na naszych planszach. I łączy w sobie coś z worker placementów jego, aczkolwiek mechanizm wysyłania jednego, dwóch, trzech lub czterech robotników jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Ma ona w sobie ciekawe opcje. Mogę popłynąć na wyspę i tam zdobyć punkty i surowce, ale wcale nie muszę, a i tak mogę wygrać. Mogę zdobyć kilka łodzi i wysłać je na emigrację, żeby dostać punkty i sprawić, że muszę mniej karmić moich wojowników. Mogę zbudować sobie dom, albo szopę, albo chałupę, albo coś tam i tam zebrać jakieś punkty, albo mogę po prostu ciosać pieniądze, robiąc różne rzeczy. Mogę mieć krowy i owce, które mi się rozmnażają i przynoszą punkty po prostu. Więc tego jest bardzo dużo. Opcji jest tutaj mnóstwo. Akcji do wyboru, kombinacji, różnorodnych kart pomocników, które będziemy używali. To wszystko w taki fantastyczny sposób się łączy, że naprawdę ta gra usatysfakcjonuje nie na dwa razy, ale naprawdę na wiele, wiele partii, nawet najbardziej wymagających graczy, którzy grają w gry ekonomiczne. Uczta dla Odyna jest świetna, ale bądźmy uczciwi, ta gra jest sucha. Ta gra jest o niczym. Okej, mamy wikingów, mamy przedmioty, mamy ilustracje, mamy klimatyczny opis instrukcji, mamy almanach, możemy się wczuć, tak, jest nawet z tyłu mapka w tej grze, która służy do tego, żeby po prostu popatrzeć sobie na mapkę, ale w całości ta gra jest o niczym, jest o układaniu rzeczy na planszy po to, żeby dostać pieniądze i punkty. Jeśli dla ciebie to brzmi nudno, jeśli chcesz rzucić kością po to, żeby skoczyć do gardła jakiemuś potworowi, albo przeżyć jakąś przygodę, albo strzelać do kogoś z karabinu i tak dalej, wyłącz ten filmik. Jeśli nie masz z tym problemu, jeśli eurosuchary nie są ci obce, jeśli lubisz pokombinować, jeśli wieczorami tak po prostu odpalisz sobie Excela, żeby pomnożyć, sprawdzić funkcję, stworzyć tabelę, to jest gra zdecydowanie dla ciebie. Nie ma w tym dla mnie żadnego problemu, że ona jest sucha. Można lekko tutaj klimat podkręcić, można nazywać te rzeczy zgodnie z instrukcją, można nazywać te wyspy zgodnie z ich klimatycznym jakby zastosowaniem czy umiejscowieniem, ale ostatecznie jest to sucha, świetna gra ekonomiczna, gdzie mamy naprawdę mnóstwo opcji, mnóstwo ciekawych dróg do zwycięstwa. Żadna partia nie będzie się powtarzała. Mamy bardzo, bardzo dobry wariant jednoosobowy, który jest naprawdę ciekawym wyzwaniem, nie tylko taką po prostu uproszczoną, gorszą wersją gry. Wow, jestem naprawdę pod olbrzymim wrażeniem. Dawno nie byłem tak podekscytowany grą ekonomiczną. Jeżeli szukasz czegoś ekonomicznego, jeżeli szukasz czegoś, gdzie się mnoży, dodaje, planuje, surowce kupuje, rzeczy kładzie, zdobywa punkty i na końcu liczy i wygrywa lub przegrywa, Uczta dla Odyna jest zdecydowanie dla Ciebie. Jeśli jeszcze o tej grze nie słyszałeś, to właśnie o niej usłyszałeś i sobie ją możesz kupić w sklepie u Wookiego w fantastycznej cenie, którą tam możesz sprawdzić. Gra oczywiście dostaje ode mnie 5 na 5 w swojej kategorii. Suche, ale wow! Powalająco, wciągające i głębokie gry ekonomiczne. Uczta dla Odyna tak właśnie wygląda. Co o niej myślicie? Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, piszcie do znajomych, udostępniajcie, szerujcie. To jest to samo. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Hej! Jeśli to wygląda dla Ciebie jak coś, co jest ekscytujące, a dla mnie jest, to zajrzyj sobie na uwookiego.pl i kupuj Ucztę dla Odyna. Świetna gra ekonomiczna, powtarzam się, ale warto.